Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym chciałem Wam pokazać nowy projekt domu Adaś X L dziewięćdziesiąt osiem metrów z poddaszem. Rozpoczynaliśmy przygodę z budowami domów już ładnych parę lat do tyłu. Zaczynaliśmy od trzydziestek piątek, później pięćdziesiątek, później siedemdziesiątek, a na końcu zostaliśmy przy dziewięćdziesiątce ósemce. Oczywiście w międzyczasie mamy jeszcze projekt domu WAGHouse sto sześćdziesiąt metrów, ale jako realizację domów takich typowo dla klientów, takich typowych projektów do sprzedaży, no to mamy do dziewięćdziesięciu ośmiu metrów, no i na tym się skupiliśmy. Z każdym projektem, jaki realizowaliśmy, zawsze coś musieliśmy udoskonalić. Najpierw były trzydziestki piątki, takie jak tutaj widzicie, proste konstrukcje, później były pięćdziesiątki, tak samo proste konstrukcje. Zauważyliśmy, że to są takie najlepsze i najtańsze projekty, jak chodzi o realizację, czyli taki dom na każdą kieszeń, jak to się mówi. Później powiększyliśmy do siedemdziesięciu metrów, żeby zachować tą wielkość domu bez pozwolenia, czyli na zgłoszenie, ale z pełną dokumentacją budowlaną, czyli projekt mieszkalny i dom mieszkalny. Natomiast rozwinęliśmy ten projekt, powiększyliśmy ten projekt o dodatkowe metry, żeby każdy miał dla siebie miejsce, czyli do dziewięćdziesięciu ośmiu metrów, czyli siedem na czternaście. Natomiast teraz mogę się pochwalić Wam, że zrobiliśmy projekt domu Adaś X L, czyli największa forma, jaką mamy do tej pory, czyli dziewięćdziesiąt osiem metrów powierzchni zabudowy, ale z poddaszem. Chcieliśmy tak dopracować ten projekt, żeby dalej był w prostej bryle, tani w budowie, żeby materiały nie kosztowały majątek i jednocześnie, żeby każdy miał miejsce dla siebie i żeby to naprawdę był duży dom. Więc teraz mogę Wam się pochwalić, że mamy taki projekt sprzedaży na naszej stronie internetowej dom dwadzieścia pięć tys kropka p l. Oczywiście jest to pełna dokumentacja budowlana, nie jest to żaden rekreacyjny czy tam same rysunki. Jest projekt architektoniczno-budowlany, jest projekt konstrukcji, projekt instalacji elektrycznej, sanitarnej i charakterystyka energetyczna.
Się, pokaż się, piękny mężu.
Dawno mnie świat nie widział, bo jestem cały czas z drugiej strony kamery, jednak nadeszła wiekopomna chwila i muszę pokazać swoją, no może nie zarośniętą gębę, bo już ogoliłem się ostatnio, o, opaloną, bo teraz obecnie realizujemy Adasia X L razem z dobudówką pięć na pięć.
<laughs> Tak. Opaloną, opaloną. Tak.
Jesteśmy na ostatniej prostej, bo zostaje tylko wieźba i dach. Oczywiście ścianki działowe swoją dro-, swoją drogą, bo jak nie będzie pogody, to je postawimy. Natomiast skupiamy się na tym, co teraz chciałem powiedzieć, czyli Adaś X L, tak samo, tylko z poddaszem. Idziemy w górę, powiększamy No, podwyższamy budynek do sześciu siedemdziesięciu czterech, czyli niecałe siedem metrów będzie miał Adaś X L z poddaszem. Na parterze są dwa pokoje. Jedna sypialnia ma prawie dziesięć metrów i to, co jest fajne z tej sypialni, to jest wejście bezpośrednio do garderoby, a z garderoby przejście do łazienki. Można sobie zrobić taką intymną przestrzeń, że mamy po prostu łazienkę, garderobę i ukrytą łazienkę, o której nikt nie musi wiedzieć, poza osobami, które będą znajdować się w tym, w tym, w tej sypialni. Trochę dzisiaj utrudnienia mamy.
Adaś muchy gania, e, sio.
Tak, trochę utrudnienia dzisiaj mamy, przynajmniej ja mam utrudnienia, ale staram się przedstawić to, co chciałem Wam przedstawić, bo długo pracowałem nad tym projektem. Jest jeszcze jeden pokój, który ma dziewięć i siedem metra. Tutaj oczywiście nie ma łazienki, ale jest spory pokój, bo przeważnie robi się między osiem a dwanaście metrów, więc tutaj jest taki pośrodku, więc to są dwa pokoje, które są na dole. Jest łazienka około sześciu metrów. Wiatrołap z wnęką na szafę. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bo od razu przy murowaniu robi się to miejsce na szafę, więc nie trzeba później się zastanawiać, gdzie tą szafę wstawić. Więc mimo tego, że w każdym pokoju może być ta szafa, to jeszcze tu jest przy wejściu planowana szafa i zaraz przy wejściu jest pomieszczenie gospodarcze do obsługi tego domu, na przykład na rekuperację czy na, czy na e, pompę ciepła.
Chcesz się w cień przejść?
Hmm?
Chcesz do cienia? Bo ci trochę chyba świeci.
Nie świeci, ale synek uciekł.
No uciekł, no.
Klatka schodowa jest na wprost wejścia. Musimy zaraz znaleźć Adasia, bo uciekł. Oczywiście przygodę z budowami domów powyżej siedemdziesięciu metrów rozpoczął ten mały człowiek, który właśnie uciekł.
<laughs> Gdzieś tam.
Dlatego budowaliśmy nasz dom WAGHouse sto sześćdziesiąt metrów na podstawie podwójnego Adasia. Chodź żona, musimy znaleźć łobuza.
No, idźmy. Plot.
Ja już mówię dalej. Z której strony?
No, czekaj, bo...
Z tej? Z tej mam lepszy profil?
Ostrej. Tak, tej...
Okej.
Ogólnie masz, wiesz. O, idzie syn.
O, wrócił, dobra. Mamy duży salon z jadalnią. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bo salon, jadalnia i też kuchnia najlepiej jak jest wspólna. To wtedy można razem gotować, siedzieć przed telewizorem, odpoczywać, jeść razem posiłki, a nie, że jest gdzieś tam kuchnia, a gdzieś tam jest po prostu salon. Wszystko jest wspólne, teraz tak się robi. I to, co chciałem jeszcze dokonać,
No.
to zrobić dwa duże pomieszczenia na poddaszu. Po to, żeby można było sobie zrobić fajne dwa duże pokoje.
Mhm.
Nie tak, że malutkie pokoiki po powiedzmy tam osiem dziesięć metrów i tych pokoi dużo. Zresztą każdy sobie może indywidualnie podzielić. Na poddaszu zrobiliśmy dwa pokoje. Jeden ma prawie dwadzieścia pięć metrów. To jest bardzo duży. I drugi ma około dwudziestu metrów.
Adaś skacze.
Na wprost klatki schodowej jest łazienka do, specjalnie przypisana do tych dwóch pokoi, która ma no, troszkę więcej niż trzy metry. Wydaje mi się, że jest to fajne rozwiązanie i na pewno nie jedna osoba doceni ten projekt, ponieważ długo starałem się, żeby doprecyzować projekty. Czyli zaczynaliśmy od trzydziestki piątki, tak jak wspomniałem wcześniej, później coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej.
Później stworzyliśmy jeden z poddaszem, czyli Adaś podstawowy sześć na jedenaście i pół z poddaszem. Bardzo fajny projekt, realizowaliśmy go niedawno. Teraz mamy w sprzedaży jeszcze Adaś dwa, ale tak samo z poddaszem, też premiera będzie dzisiaj. Natomiast nie jest taki doprecyzowany w mojej ocenie jak ta X L-ka. W niej znajduje się wszystko. To jest dom, to jest taki mój rodzynek.
Mówisz twój rodzynek?
Wiem, że wolałbym budować te mniejsze metraże, bo się szybciej buduje i nie jest aż tak bardzo wymagający ten budynek jak w przypadku tego dużego, bo mały się stawia, no to moment jest siedem na pięć na siedem, czy sześć na jedenaście i pół, czy siedem na dziesięć. Natomiast tu jest siedem na czternaście, może nie jest duża różnica, ale w skali całego domu to jest jednak duży budynek. Wygląda bardzo ładnie. No i na pewno nie jedna rodzina dwa plus dwa znajdzie swoje miejsce. Wręcz bym powiedział, że aż za dużo tego miejsca, ponieważ na dole są dwa pokoje.
Mhm.
Jedno jest z oddzielną łazienką i garderobą. To może być na przykład dla starszych dzieci. I u góry są dwa duże pokoje. Czyli rodzice zabierają jeden, no i trzy pokoje pozostają, więc to jest według mnie bardzo duży dom.
Tak.
Jest sto dwadzieścia pięć metrów powierzchni użytkowej, czyli dziewięćdziesiąt osiem powierzchni zabudowy, a sto dwadzieścia pięć metrów powierzchni użytkowej.
Mhm.
Jest naprawdę bardzo fajnie przemyślany. My zrealizowaliśmy dwa takie w parterze na sprzedaż. Jeszcze jesteśmy w trakcie budowy, bo to budujemy sobie w wolnej chwili. Natomiast taki z poddaszem użytkowym pojawi się w opcji sprzedaży razem z działką, ale to już w przyszłości. Na razie musimy zrealizować inne zlecenia, bo musimy pooddawać domy, które mamy umówione z inwestorami. Gdzie można zobaczyć nasz projekt domu?
Na naszej stronie dom dwadzieścia pięć tys bądź na Allegro.
Jeszcze korzystając z okazji, chciałem Wam pokazać projekt domu siedem na czternaście w formie garażu, czyli jest to Adaś X L parterowy w formie garażu. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wstępnie wygląda, natomiast z poddaszem jest jeszcze o piętro wyżej wyciągnięty. Możemy wejść do środka, to sobie zobaczycie, jaka jest przestrzeń. Oczywiście kamera tego nigdy nie odda i stan surowy nigdy nie odda tego, jak wygląda na etapie wykończonym. Jednak już zawsze jakiś wstępny zarys będzie, jak to może wyglądać. Adaś X L w formie garażu parterowy. Tutaj miejsce na dwa samochody. Możecie sobie porównać, jak to wygląda. Wywrotka ma około pięciu metrów z hakiem, a jest jeszcze miejsce z tyłu, żeby dojechać i miejsce z przodu, ale to nie o to chodzi. Chciałem Wam dać takie rozeznanie, jak macie samochód identycznych wymiarów, żeby sobie zobaczyć, jak wewnątrz wygląda.
Tu u nas jest zrobione pomieszczenie gospodarcze, natomiast w typowym Adasiu X L jest tutaj przewidziana kuchnia. Więc wydaje mi się, że kawał budynku. Stanę sobie tutaj na pustaku. O, tak, stoję na pustaku. Widzicie moje buty, znaczy kapcie. Więc nie stoję na zewnątrz, żeby przedłużać. Kamera oddaje to, jak w rzeczywistości to wygląda. Więc idziemy do przodu. My zrobiliśmy sobie w formie garażu oraz te dwa, o których mówiłem, na sprzedaż, ale w wolnej chwili będziemy to wykańczać. Więc teraz widzicie, jak wygląda X L-ka w stanie surowym, jaka jest wielka. Jaki to jest kawał domu. A do tego jest poddasze, czyli razy dwa. Dla rodziny dwa plus cztery. Według mnie bez problemu tam się pomieści cztery pokoje, z czego jeden pokój ma łazienkę. Więc jedna sypialnia. Ktoś, kto dostanie tą sypialnię, będzie mógł skorzystać z ubikacji, będzie mógł wziąć prysznic, będzie miał garderobę, nie będzie trzeba tam szafy składać, bo będzie tam wejście do garderoby. Więc według mnie jest naprawdę przemyślany ten projekt, jest naprawdę jednym z lepszych projektów. Jeżeli w momencie budowy tego garażu byśmy wpadli na pomysł tego poddasza, podejrzewam, że tutaj byśmy podnieśli do góry jeszcze o piętro, żeby na dole był garaż, a u góry pomieszczenia do spania. Jednak nam to nie jest bardzo potrzebne, bo mamy tutaj naszą sto sześćdziesiątkę projekt WAGHouse. Natomiast tu uważam, że jest dużo miejsca. Natomiast dla rodziny dwa plus nawet cztery, o czym mówiłem przed chwilą, taki projekt Adaś X L z poddaszem to jest coś pięknego. Dla rodziny dwa plus dwa parterowy, dla rodziny dwa nawet plus cztery. Bądź jeżeli potrzebujecie dodatkowe pomieszczenia, na przykład na dużą bawialnię, czy jakoś powiedzmy w domu siłownię, czy jakieś strefę kina, cokolwiek, to macie dodatkowe miejsce. Czy dużo będzie kosztowała budowa takiego domu? Możecie do nas napisać zapytanie. Na stronie dom dwadzieścia pięć tys kropka p l macie mapę naszej pracy oraz macie wymagane informacje, jakie potrzebujemy do zrobienia wyceny domu. My budujemy tylko kompleksowo, z naszym materiałem, z naszą koparką, z naszym H D S-em. Was nic nie interesuje. Wy jako inwestorzy jedynie, jedyny obowiązek, jaki macie, no to wytyczyć miejsce, gdzie ten dom ma się pojawić. I tyle was to, was to dalej nie interesuje. Dom ma powstać i dom powstanie. Więc możecie wysłać do nas takie zapytanie, to zrobimy wam wycenę i sobie porównacie naszą cenę usługi kompleksowej z firmami, z którymi będziecie chcieli nas porównać.